Buonasera, buonasera amici sportivi, choć trochę dziwnie mówić buonasera o porze, czy o porze, w której Włosi już mówią buonasera, ale kiedy słońce jest jeszcze wysoko na niebie, no ale buonasera. Witam was przed klasykiem Anglia-Niemcy na turnieju, podczas turnieju, na którym dzieje się coraz więcej. Razem ze mną są dzisiaj Arek Arcadio Maczuga. Czołem, Arek.
Siema, siema wszystkich.
Siema wszystkich, tak jest. Oraz <laughs> Adam Targowski.
Siema wszystkich.
Adam, współprowadzący kanał Piłkarzyki.
Tak jest. Cześć, cześć wszystkim, dzień dobry, albo good afternoon, tak bardziej uniwersalnie.
Good afternoon.
Marcin, nie trzeba się zastanawiać. Good afternoon, dokładnie. <laughs>
Po niemiecku pozwól, że nie będę się kusił na łamanie języka.
Guten Tag.
Guten Tag, dokładnie. Adam, współprowadzący kanał Piłkarzyki, współpracownik Eleven Sports i zawodowy sędzia.
Poniekąd również, tak.
Mylę się czy nie?
Zawodowy to za dużo powiedziane, bawiący się w sędziowanie od dłuższego czasu, więc to brzmi półprofesjonalnie, bo od dłuższego czasu to już prawie <laughs> 10 lat i to już jest takie zbliżające się w miarę do profesjonalizmu, ale jeszcze dalekie od tego profesjonalizmu, ale rzeczywiście z sędziowaniem mam kontakt stały.
Okej.
Czyli jak naciągniemy tę gumę tak, żeby nie puściło, to można gdzieś tam pod profesjonalne, prawie gdzieś tam się już ociera. W każdym razie wiesz więcej niż my, bo chcę ten temat zaczepić za chwilę.
I widzisz, Marcin, i już jesteś kandydatem na sędziego. I już masz predyspozycję. Jesteś w stanie podciągnąć wiele różnych rzeczy pod narrację, więc to wszystko się zgadza.
Wiedzieć. Kiedyś musimy live'ika o sędziowaniu strzelić, coś czuję.
<laughs> Oj tak, zdecydowanie.
Panowie, słuchajcie,
O Daniele Orsato, wybitnym, wybitnym przecież arbitrze.
dzisiaj w prasówce, panowie, miałem akurat taki wątek sędziowski, że pan Rocchi wchodzi za, o Boże drogi, Nicole Rizzolego. Zmienia się pan, który będzie we Włoszech desygnował, czy przydzielał, zapisywał, czy wybierał sędziów na mecze Serie A oraz sędziów VAR. No ale my tutaj nie o sędziach, chociaż przekotujemy się przez ten temat. Panowie, bardzo się cieszę, że mam tutaj was razem ze mną i że jestem dzisiaj z wami. Pozwólcie, że przywitam naszych widzów. Już zbiera się całkiem zacna grupa. Zaraz zapytamy, jak tam dzisiejszy mecz i w ogóle jak to euro. I o to chcę was zapytać. Panowie, ja tak, wczoraj oglądałem live i mecz do późna. Kosztem dzisiaj niewyspania jeszcze większego, ale to, co wczoraj się wydarzyło, dzisiaj, Adam, oglądałem też wasze z Krzywym dyskusje na ten temat. Co tam się dzieje? Co się dzieje na tym euro, panowie? Jedno z najlepszych od kilkunastu lat, powiedziałbym. Adam, od ciebie zacznę.
To jest najlepsza, najbardziej wymowna reakcja, jakiej trzeba by było użyć przy okazji opisywania tego, co działo się wczoraj, to co zrobiłeś. Nie wiedząc, jak dokładnie zabrać się za opisywanie tego dnia, on był z jednej strony przedziwny, bo nie spodziewaliśmy się tego, że w taką stronę to wszystko pogna, ale z drugiej strony niesamowicie, niesamowicie wyładowany emocjami, tymi pozytywnymi, piłkarskimi, których chcemy jak najwięcej. I przyznam szczerze, że oczywiście dosyć chłodno i sceptycznie podchodziłem do takich hura optymistycznych głosów, które obwieszczały wszem i wobec, że to zdecydowanie najlepszy dzień w historii piłki nożnej, ale tych emocji było na tyle dużo, że trochę zbliżyliśmy się do tego poziomu rzeczywiście, więc życzyć sobie tego, żeby dzisiaj było podobnie, aczkolwiek dusza no, kogoś, kto jest zdecydowanie w większym stopniu realistą aniżeli romantykiem, podpowiada mi, że może nie być dzisiaj tak obficie w emocje jak wczoraj, ale rzeczywiście, odpowiadając na twoje pytanie, wczoraj to była torpeda, petarda.
Tak. Petarda, to prawda. I powiem ci, Adam, tak, absolutnie zgadzam się z tobą, bo też martwię się, że na papierze ten mecz zapowiada się, ten dzisiejszy, ten za chwilę, zapowiada się absolutnie spektakularnie. Pompowany balon jest oczywiście nic dziwnego, natomiast gdzieś tam z tyłu swędzi mnie myśl, że to może być piłkarski paździerz, zwłaszcza jak patrzę na wyniki Anglików z całym szacunkiem, no bo tutaj wiemy, po której stronie jesteś, po drugiej niż Krzywy.
O, oj tak.
Dzisiaj tak naprawdę uświadomiłem sobie, że Krzywy tam bardziej kolegom za zachodniej granicy <laughs> kibicuje.
Tak, krzywy bruździ tutaj, podpowiada.
No, dobrze, że z Amici dzisiaj jestem ja, ponieważ jestem znany jako największy hejter angielskiej piłki, także idealnie się
Więc
<laughs> Idealnie.
sprawdziło dla równowagi.
równowaga musi być. Ja was, panowie, wpuszczam do klatki i dyskutujcie. No dobrze, Arek, ciebie zapytam. Ciebie wczoraj oglądałem, w związku z tym o wczorajsze emocje pozwól, że nie będę cię pytał, natomiast wszystko było widać dokładnie.
Wszystko było widać.
Jeżeli ktoś nie oglądał, zapraszamy, wisi na naszym kanale.
Natomiast czy ty też dzisiaj się martwisz, że to, no umówmy się, żeby powtórzyć to, co oglądaliśmy w obu meczach wczoraj, to będzie raczej wyczyn, ale czy dzisiaj to bardziej jest twoim zdaniem mecz na papierze mocny, czy zobaczymy tam trochę mięcha?
Na papierze jest zdecydowanie mocny, bo jeśli przyjrzymy się składom obydwu drużyn, no to mamy tam konstelację gwiazd. Natomiast czy będzie taka otwarta piłka jak wczoraj? No nie powiedziałbym, chociażby patrząc przez pryzmat tego, co widzieliśmy do tej pory, bo i Niemcy potrafią kalkulować, i Anglicy przede wszystkim są świetni w obronie, bo mało tracą bramek na Wembley, mało tracą bramek w tym turnieju, bo w zasadzie żadnej jeszcze nie stracili, więc nie spodziewam się otwartego widowiska, raczej stawka będzie tutaj paraliżować obydwie strony. Troszkę te ruchy będą naprawdę musiały być bardzo przemyślane, te wszystkie ofensywne poczynania, zanim ktoś się zdecyduje faktycznie tutaj zaryzykować bardziej. Myślę, że mało bramek dzisiaj padnie, chociaż oczywiście życzyłbym sobie, żeby to było.
Mhm.
I tak nawiasem mówiąc, w tym drugim meczu Ukraina-Szwecja też uważam, że będzie to raczej zamknięty mecz. Mimo wszystko uważam, że mam nadzieję, że będzie dobre widowisko. Ja chciałem się jeszcze odnieść tutaj, bo tutaj Mirosław Bala nie daje spokoju. Mirek, słuchaj, ja cię wtedy nie zbanowałem, to nie ja rozdawałem bany. To nie tak jak Krzysiek Durtan napisał. Czy tam nie, w ogóle to nie był ban, to było wyciszenie. To była kwestia, to po prostu ja się odniosłem, tam coś cię spytałem, ale ja nie odpowiadałem za komentarze na czacie, także tyle.
Widzisz, dymy, dymy, Adam, tutaj wchodzisz, musimy wyjaśnić rodzinne...
Dymy, dymy od początku, od początku. 7. minuta live'a jest grubo już. <laughs>
<laughs> No dobrze, poczytajmy czat, poczytajmy czat. Witamy typową Serię A, Asia Hasny, buonasera, buonasera. Mirosław Borysiak jeszcze do wczorajszego meczu nawiązując, pisze, wystarczy mieć Rabiot w składzie i nie da się wygrywać. A Rabiot wczoraj dobrze zagrał, jako tercino, jako boczny, no skrzydłowy, powiedzmy pomocnik, quasi obrońca. Przemo mówi, że najlepsza wiadomość jest taka, że i w Eleven Serie A na 3 lata. Absolutnie tak. Lesław Chowaniec, po prostu słabe w cudzysłowie drużyny nie są tak słabe, a mocne nie są takie mocne. No nieprzewidywalne euro. I jeszcze tutaj Rafał Jankowski, Niemcy, Anglia 2-1, może nawet po dogrywce. I o to, Adam, ciebie zapytam, bo ty nie ukrywasz chyba, że kibicujesz Anglii dzisiaj.
Nie, nie ukrywam. No jestem rzeczywiście za reprezentacją Garetha Southgate'a. Liczę na jakiś ciekawy pojedynek, ponieważ zgrywa mi się to z moimi przedturniejowymi typami. Ja obstawiałem finał włosko-angielski i to jest poniekąd ukłon w waszą stronę, którego nie programowałem absolutnie pod kątem dzisiejszego live'a, ale tak akurat wyszło.
Doskonale.
Więc jeżeli widzę, albo inaczej, kiedy odnoszę się wspomnieniami do tego typowania przedturniejowego i widzę, jak te drużyny się rozwijają, Włosi nieco lepiej, Anglicy nieco gorzej, albo może inaczej, nieco wolniej, no to trzymam kciuki, żeby nieco więcej szczęścia było po stronie drużyny angielskiej dzisiaj, bo nie mam pewności co do jakości tej ekipy, patrząc przede wszystkim przez pryzmat pojedynku z Niemcami, z perspektywy tego, że to jest no, niewdzięczny rywal dla reprezentacji Anglii.
Więc tak, stoję rzeczywiście, no może nie całym sercem, ale po stronie piłki angielskiej dzisiaj, bo ja też mam kilka zarzutów do piłki angielskiej, o czym pewnie będziemy jeszcze dyskutować.
No tak, no tak. Asia pisze, mnie się wydaje, że zwycięzca meczu Anglia-Niemcy zagra z Włochami w finale, więc też podobnie jak ty uważasz.
No właśnie, bo to właśnie ta drabinka, to trzeba zwrócić uwagę, że teoretycznie, wiadomo, nie ma słabych drużyn na tym turnieju, co udowodnili, nie wiem, Czesi,
Tak.
<laughs> Oj tak.
Szwajcarzy i tak dalej, ale jednak ta strona drabinki wydaje się na papierze oczywiście łatwiejsza. Tak samo mieliśmy w 2016 roku, kiedy właśnie jedna strona się tam wybili ci faworyci, a druga leciutko Portugalia przeszła, a tam ci już zmęczeni wszyscy po drugiej stronie i w finale zadecydowali.
No tak. Chociaż powiem ci tak, Adam, patrzę na wyniki Anglii do tej pory, bo byłem bardzo ciekawy, zwłaszcza pojedynków z Czechami i Szkocją. Chorwacja 1-0, w porządku, Sterling 0-0 ze Szkocją, 1-0 z Czechami. Ja w fantasy tej zabawie, wiesz, obstawiałem
Dałeś Kane'a na kapitana, dałeś.
nie na kapitana, ale Kane'a w ogóle przed Euro obstawiłem sobie tak na luźnie, bo ja się nie znam na obstawianiu, ale jako króla strzelców.
Ja go dałem w dwóch Kane'a, w dwóch pierwszych meczach, ale to, co grał, to go wywaliłem. Nie.
No ale no prosimy o komentarz eksperta Ligi Angielskiej. Co tam się dzieje z tym Kane'em?
Chodzi ci akurat o Kane'a, czy pytasz ogólnie o kadrę reprezentacji Anglii, o kształt wyników?
Nie, pytam ogólnie kadrę i o ofensywę. Absolutnie tak, absolutnie tak.
Okej, no to wiadomo, będę troszeczkę kompaktował, bo też nie mamy zbyt wiele czasu, żeby mówić akurat o tym jednym wątku.
Mhm.
Jeżeli chodzi o Harry'ego Kane'a, mam podstawy do tego, żeby twierdzić, że on po pierwsze jest myślami trochę gdzieś indziej, ale o to bym go nie posądzał z tej racji, mam podstawę, żeby tak twierdzić, ale nie posądzałbym go finalnie o to z tej racji, że to jest raczej profesjonalista sfokusowany na swoim zadaniu i tak, dokładnie.
W City, tak? Gdzieś indziej, czyli w City.
Myślę, że obchodzą go te różne informacje, które krążą w sieci. Zresztą dzisiaj też bardzo sugestywnie się wypowiadał na łamach brytyjskich mediów, w zasadzie nie na łamach brytyjskich mediów, bo to było na konferencji prasowej i te słowa zostały przemielone przez brytyjskie media później, ale zapytany został o to, jak odnosi się do wszystkich komentarzy, czy śledzi w ogóle ten cały informacyjny zgiełk, który otacza Harry'ego Kane'a i w ogóle reprezentację Anglii.
Mhm. Zgiełk. Mhm.
Oczywiście powiedział, że tak, niektórzy zawodnicy się izolują. Harry Kane nie do końca się izoluje, on na pewno jest świadom tego, co się wokół niego dzieje. On mówił, że najważniejsza jest drużyna, ale cały czas ma z tyłu głowy kwestię swoich statystyk i tego, że nie wygląda to na papierze dobrze. Jeżeli chodzi o ten jego profesjonalizm, to on jeszcze jest eksponowany w wielu różnych formach. Na przykład to był jeden z tych stronników, którzy wbrew tego pana, który tam widzę na ścianie Arka wisi, opowiadał się za tym, żeby dać spokój Coca-Coli. Dajcie spokój Coca-Coli. Zapłacili, chcą być sponsorami tytularnymi, niech już będą.
Niech będą.
Więc Harry Kane pod tym kątem naprawdę zachowuje taki dość duży profesjonalizm. Mam wrażenie, że te mecze po pierwsze mu nie leżały pod kątem taktycznym. I tutaj jest też główny zarzut do Garetha Southgate'a i do angielskiej piłki w ogóle w ostatnim czasie, Angielska piłka z Garethem Southgate'em przeszła niebywałą drogę. Od piłki, która eksponowała walory ofensywne zawodników pokroju Kane'a czy Sterlinga, który błyszczał w eliminacjach, do piłki, która jest niesamowicie ociosana. Jest takim po prostu kawałkiem drewna, który Gareth Southgate przy użyciu dość tępej siekiery ostatecznie wyrzeźbił. No i tylko po prostu brnie do mety z takimi podstawowymi założeniami minimalistycznymi, nawet ultraminimalistycznymi, wygrać 1-0, skończyć.
No, Adam, a nie uważasz, że zabija?
Najdobitniejszy przykład.
Że zabija potencjał ofensywnej piłki Anglików?
Proszę? Zdecydowanie. Ja jestem przeciwnikiem Garetha Southgate'a akurat w kontekście jego podchodzenia do składu, zarządzania tymi zawodnikami ofensywnymi. Popatrzcie na ławkę, panowie, dzisiaj reprezentacji Anglii. To jest niebywałe, żeby zespół z takim potencjałem ofensywnym marnował tyle talentu na ławce kosztem 5 zawodników defensywnych albo o defensywnym profilu, bo możemy mówić, że niektórzy z nich może nie są aż do końca tak defensywni w dzisiejszym spotkaniu, chociaż to też jest kwestia sporna. Dwóch zawodników w tym zespole jest o pośrednim profilu, ale również zbliżonym poniekąd do defensywy i mamy tak naprawdę wątłą liczbę tych, którzy odpowiadają za tą magię, która przy reprezentacji Anglii powinna stać, patrząc na jakość z eliminacji, do której się już odwoływałem. Więc rzeczywiście jest jakiś problem. Na papierze podstawą jest taktyka, jest ułożenie tego wszystkiego na mapce, no i Harry Kane nie jest beneficjentem i to jest najdyplomatyczniej ujęte tego, co robi z drużyną Gareth Southgate. On też często wyłącza go, to wygląda nawet momentami gorzej niż w przypadku Roberta Lewandowskiego, który był izolowany w reprezentacji Jurka Brzęczka i Jerzego Brzęczka, przepraszam, bo się spoufalam, teraz nie znamy się oczywiście, który musiał się cofać gdzieś w okolice linii środkowej, żeby dostać się do akcji jakiejkolwiek. Więc z Harrym Kane'em myślę, że jest bardzo synonimiczny problem i jeżeli Gareth Southgate nie zmieni podejścia do spotkań, a dzisiaj się na to nie zapowiada, bo mamy 3-5-2, więc jakby kopiuj wklej tego, co chcą zrobić Niemcy, w 5-3-2 ok, zależnie od tego, jak podchodzimy do kwestii tych dwóch wahadłowych. Więc mam wrażenie, że może być znowu problem z pokazaniem tego, co najlepsze przy okazji Harry'ego Kane'a.
Podobają mi się te emocje, ta analiza. Adam, za chwilę do składów nawiążemy, bo oczywiście już na naszym czacie pojawiają się komentarze co do decyzji selekcjonera Anglii. Arek, ciebie zapytam o Niemców, pozwól, bo tak, mamy Gosensa, mamy na czacie Arka, nie, mamy na czacie, Boże drogi, Marcina Jerzyka i użytkownika Forza Atalanta, więc kibiców Atalanty. Gosens zagrał jeden z najlepszych meczów w ogóle, indywidualnych występów na tym Euro, dużo się o tym pisało. No ale nie tylko Gosens tworzy reprezentację Niemców. Czy ci Niemcy dzisiaj w zestawieniu z Anglikami, o których wspomniał w takim kształcie, w jakim wspomniał Adam, w twojej opinii, no czy mają szansę, to nie będę pytał, bo to głupie pytanie byłoby, ale czy to będzie tak, że na taką Anglię tacy zawodnicy są akurat pasujący na to, żeby się im przeciwstawić, czy czujesz, że to będą męki, że to będzie pod górkę?
Nie, no dlaczego? Przecież Niemcy tak naprawdę na tym turnieju, mimo że Anglicy nie stracili jeszcze bramki, to nie uważam, że Niemcy wcale się prezentują gorzej od Anglików, zwłaszcza że mieli lepszych rywali w grupie, zdeterminowanych Węgrów, z Francją nie zagrali wcale jakiejś tam wielkiej tragedii, bo przez większy fragment meczu naprawdę starali się grę kontrolować. Tam tak naprawdę brakowało czasami ostatniego podania, wykończenia, żeby przełamać defensywę Francuzów. Jeśli chodzi o mecz z Portugalią, to potrafili zdominować tą Portugalię i wygrać wyraźnie, co na przykład Belgom się nie udało, bo Belgia tak naprawdę dociągnęła to bazując tylko i wyłącznie na defensywie, a Niemcy nie.
4-2, tak.
Niemcy naprawdę mają siłę rażenia. Adam mówił tutaj o ataku Anglików. Wszyscy się zgodzimy, że tam naprawdę jest plejada gwiazd, natomiast jeśli spojrzymy na środek pola, to tutaj z kolei nasi zachodni sąsiedzi gniotą. O, jakiś gość.
Tak, to Włoszka, wiecie, Włoszka.
Jakiś tam Elgato, co to kurczę się dzieje? <laughs>
No tak, no musi po prostu.
Gniotą w środku pola tak naprawdę Anglików, jeśli spojrzymy tylko na personalia, także myślę, że tutaj nie dziwią mnie te ustawienia tych drużyn, że Anglia faktycznie będzie chciała, nie chciała iść na wymianę, a jedynie będzie bazowała na szybkich właśnie wypadach do przodu, gdzie będą w stanie z tą troszkę mało ruchliwą niemiecką defensywą sobie poradzić i w ten sposób będą szukać okazji, natomiast Niemcy podejrzewam, że będą starali się kontrolować ten mecz i zwłaszcza tymi wahadłami wjeżdżać, chociaż oczywiście tutaj Anglicy też po to zabezpieczyli, po to grają 3-5 wahadłowymi po prostu, żeby te niemieckie wahadła wyłączyć z gry.
Panowie, zahaczmy składy. Chciałbym ciebie, Adam, poprosić o przebiegnięcie się po składzie Anglii, ciebie, Arek, po Niemcach, po ekipie Niemców. Później nawiążę do włoskiej prasy, jak dzisiaj opisywała ten pojedynek. Adam, jakieś zaskoczenia tutaj dla ciebie, bo już trochę zahaczyłeś ten temat. Jak to widzisz? Jak to widzisz?
Wiesz co, zaskoczeniem dla mnie jest to, że nie ma na ławce Dominika Calverta-Lewina i to jest podstawowe zaskoczenie, jeżeli chodzi o skład reprezentacji Anglii na to spotkanie. Jeżeli chodzi o selekcję tą dość podstawową, którą teraz widzimy, nie ma większych zaskoczeń, nie ma dużych niespodzianek. Wiedziałem, że Anglicy najprawdopodobniej, bo już od rana były takie teksty, lądowały w sieci również w przededniu tego spotkania takie analizy, które sugerowały, że Gareth Southgate pójdzie tutaj mocno w wariant defensywny, więc ta trójka środkowych obrońców, co ciekawe, z jednym środkowym obrońcą takim, no niektórzy mogliby powiedzieć eksperymentalnym, no bo Kyle Walker nominalnie nam się kojarzy z flanką, a nie z środkiem obrony, ale on już również grał w tej roli w reprezentacji Anglii. Zresztą bardzo ceni Kyle'a Walkera i jego przymioty Gareth Southgate również w roli i pod kątem środkowego obrońcy. Więc ta trójka Walker, Stones, Maguire, którą tu widzimy, nie jest absolutnie dla mnie żadnym zaskoczeniem. Inaczej może być przy okazji jeszcze tych wahadłowych, bo tu zastanawiałem się, czy może pójść w taki delikatnie, może nieco bardziej ofensywny wariant, żeby niesymetrycznie podziałać, to znaczy jednego wahadłowego zostawić w formie bardziej defensywnego, a drugiego rzucić w bój po prostu. I zastanawiałem się na przykład, jak będzie wyglądać kwestia Jamesa, no ale jak widzimy, ostatecznie Trippier został desygnowany do gry. Środek pola nie jest absolutnie żadnym zaskoczeniem dla każdego, kto śledzi Anglię. Declan Rice i Calvin Phillips to są absolutni pewniacy, więc oni musieli się pojawić w tym składzie Garetha Southgate'a, tym bardziej na mecz z Niemcami, gdzie trzeba będzie dużo zrobić w środku pola, żeby trochę Niemców zneutralizować. Przód mnie trochę dziwi z jednego powodu. Bukayo Saka, ja jestem gigantycznym fanem, cieszę się, że jest w składzie. Zastanawiałem się, czy nie będzie chciał Jednak rzucić Bukayo na późniejsze fragmenty gry. Dzisiaj rano akurat dostaliśmy taki sygnał, Ornstein bodajże jako pierwszy to podawał, David Ornstein, że Bukayo Saka zagra w pierwszym składzie, ku mojej uciesze oczywiście, niemniej jednak to jest lekkie zaskoczenie. Myślałem, że albo wariant z Fodenem będzie szlifowany, albo jednak Jack Grealish, na którego stawia znaczna część angielskich kibiców, to jest chyba faworyt numer jeden, jeżeli chodzi o społeczność fanów Trzech Lwów. No a przód z Sterlingiem i Harrym Kane'em to jest rzecz absolutnie podstawowa u Southgate'a, więc tutaj nie mam zbyt wiele do powiedzenia, bo to jest naturalny wybór po prostu.
Jasne.
Tak Gareth Southgate uwielbia układać reprezentację Anglii.
W porządku. Arek.
Adam, ja mam pytanie jeszcze do Adama. Czy sądzisz, że Sancho dostanie w końcu jakiś czas gry, czy nie? Niezbyt?
Nie, nie sądzę. Wiesz co, taki poważny czas, do którego się teraz odnosisz, jak mniemam, raczej jest daleki od Jadona Sancho z prostego powodu.
To jest niebywałe.
Po pierwsze nie... Proszę?
To jest niebywałe, patrząc na statystyki, na jakość czysto piłkarską tego gracza, prawda?
Tak, to jest niebywałe. Oczywiście, oczywiście. Ja jestem akurat w obozie, chociaż wiadomo, Gareth Southgate też miał tego pecha, że on na Sancho jeździł w momencie, kiedy Sancho nie wyglądał aż tak dobrze. I on kiedy Sancho się odpalił, to już Gareth Southgate miał inną jedenastkę wykrystalizowaną, przynajmniej ta podstawowa u niego inaczej grała. Jadon Sancho ma też o tyle problem, że niestety ta konkurencja u Garetha Southgate'a jest tak duża, że to jest pierwszy podstawowy jakby mankament w drodze po pierwszy skład. Drugi dość poważniejszy mankament to to, że Gareth Southgate przywiązuje się do nazwisk. Naprawdę poważnie się przywiązuje do nazwisk. On jest jednym z tych menadżerów, którzy idą wiernie ze swoimi podopiecznymi w bój, korzystając z ich usług niezależnie od ich dyspozycji, co widać po tym Harrym Kane'ie, którego już zahaczyliśmy dzisiaj, którego tutaj Marcin przytaczał.
Czy chociażby Sterling, prawda, który przecież ostatnie miesiące City słabe.
Czy chociażby Raheemie Sterlingu. Tak. Ale i popatrzcie w ogóle, jakie to jest, o czym my tutaj rozmawiamy. Myślę, że zarówno wy, jak i wszyscy obecni na czacie zgodzą się, że ten wybór Sterlinga, albo inaczej, kiedy przed turniejem siadaliśmy do jedenastki Anglików, zastanawialiśmy się, kogo ostatecznie będzie dobierał na te mecze, to Sterling padał raczej w roli takiego rotującego zawodnika. Tu się okazuje, że jest absolutnie podstawowym zawodnikiem i jeszcze się broni liczbowo w tym zespole Southgate'a.
Tak jest.
No tak.
Southgate może wyciągnąć statystyki i powiedzieć, patrzcie, to Raheem Sterling jest moim podstawowym bojem, więc bojem również, więc no to jest ciekawe, ale Sancho ma chociażby z tego tytułu również bardzo trudną drogę do podstawowej jedenastki.
100% bramek. Czyżby Krzywy był z nami, czy może Nikodem Sancho mentalnie już w Manchesterze, może dlatego?
Hehe. Tak, to krzywy na pewno, krzywy.
<laughs> Pozdrowienia.
Jak Sancho i Manchester, to zdecydowanie krzywy.
<laughs> No tak, można się domyślić. Dobra, zahaczmy Niemców. Arek, zerknijmy na nazwiska po stronie niemieckiej. Zaskoczenia, jak to widzisz?
Czy są zaskoczenia? Właśnie sprawdzam tutaj ten skład. No i cóż, jest Timo Werner, można mówić, że to jest jakieś małe zaskoczenie, dlatego że nie gra Serge Gnabry, z tego co tu widzę, bo szczerze powiedziawszy patrzę teraz na ten skład pierwszy raz.
Mhm.
Mamy Kaja Havertza, Thomasa Müllera, w środku zgodnie z zapowiedziami wraca Goretzka. No tutaj może być właśnie, bo on na początku turnieju był kontuzjowany, prawda? Natomiast już ta bramka z Węgrami. Już gracz Bayernu pokazuje, że jest no, szalenie ważnym ogniwem dla niemieckiego zespołu. Mamy Kroosa. No naprawdę powiem Wam szczerze, to jest dla mnie plejada gwiazd. Tu zwróciłbym uwagę na to, że jest Antonio Rüdiger, który jest obrońcą zdecydowanie bardziej zwrotnym od chociażby Niklasa Süle i to też jest, myślę, znak, że faktycznie Löw spodziewa się tych kontr angielskich, szybkiego chociażby właśnie Sterlinga czy Saki, bo Saka gra, prawda, dzisiaj.
Mhm.
Także myślę, że będą Niemcy, tak jak już powiedziałem wcześniej, chcieli tutaj ten środek wygrać, włączać się wahadłami i tworzyć tam okazję, skupiać może tych trzech obrońców angielskich na swoich napastnikach, właśnie na Wernerze, na Havertzie, a na Millerze, a tak naprawdę, żeby te korytarze uwolnione były po bokach i tam ten Gosens i Joshua Kimmich, żeby robili robotę.
No to pozwólcie panowie, że ja wam teraz trochę opowiem. Włosi, patrząc na ten pojedynek, oni uważają, że biorąc pod uwagę całokształt sytuacji, ten piłkarski i ten pozapiłkarski, no to jest oprócz tego, że klasyk, to jest to pojedynek, który nazywają niczym finał, ecco perché una finale. Wymieniają kilka elementów, dla których jest to finał. Oczywiście myślę, że samą narracją nie zaskakują. Z jednej strony piszą o bramkarzach, że to są gemelli diversi, że to są różni bliźniacy, Pickford, Neuer. Później o tym, że Anglicy to trochę takie dzieci angielskie kontra doświadczenie, l'esperienza dei tedeschi, doświadczenie niemieckie. Poza tym patrzą na ewentualną drogę do finału obu drużyn, zwracają uwagę też na losy trenerów, że o ile dla angielskiego trenera, dla pana Southgate'a raczej nawet porażka nie będzie oznaczała rozstania z kadrą Anglii, to dla Löwa już może być inaczej. Podobnie Corriere dello Sport pisało o tym, że ten pojedynek jest wart więcej niż Mistrzostwa Europy. No i te wszystkie, wiecie, otoczka cała, no bo tu wchodzi w grę też kwestia
No, dla Löwa będzie inaczej, Marcin, bo Löw odchodzi, bo przejmuje Flick, prawda?
Aha. No nie, no dokładnie o tym mówię. Tak, że dla Löwa, no siłą rzeczy masz rację, będzie inaczej. Generalnie cała otoczka, elementy również polityczne, nie tylko piłkarskie, sprawiają, że dużo o tym pojedynku się pisze, no i wiąże się on z takimi, a nie innymi emocjami.
No to jest legendarna rywalizacja. Tak naprawdę jak w pamięci chciałem przywołać pewne swoje mecze, no to mi nie mógł umknąć mecz sprzed 20 lat, kiedy Anglia wygrała 5-1 po hat-tricku mojego ulubionego piłkarza Michaela Owena. Także zawsze będę
<laughs> Tak jest.
No tak, dobrze.
pamiętał.
Panowie, wychodzą piłkarze na boisko, w związku z tym na rozgrzeweczkę jeszcze zapytam was o wasze typy na ten mecz, a widzów już teraz zapraszam na nasz live pomeczowy. Po końcowym gwizdku oczywiście widzimy się razem z Arkiem, razem z Adamem. No to panowie, obaj jesteście dobrzy w typowaniu, z tego co was obserwuję, więc jestem bardzo ciekawy. Może zaczniemy od ciebie, Adam.
Wiesz co, tutaj spodziewałbym się mimo wszystko gry na remis. 1-1 dogrywka, być może karne, bo widziałem, że tam na gazecie były karne, Kopke był znowu przywołany, Nemezis Garetha Southgate'a, więc być może te karne podobno się do nich przykładali bardzo, bardzo poważnie i analizowali, podobnie jak w meczu z Kolumbią, gdzie tam Bakkę wyczaił Jordan Pickford, więc zobaczymy, może te karne, patrząc na usposobienie jednego i drugiego zespołu, a zwłaszcza na usposobienie Anglików, spodziewałbym się raczej gry na remis, więc mój typ na to spotkanie 1-1.
Dobra, Arek?
Też bym się pokusił o taki rezultat, ale żeby się nie powtarzać, to powiem, że 2-1 Niemcy to rozstrzygną przed dogrywką.
No dobrze, ja też stałem 2-1 dla Niemców właśnie. Marek Swat 0-0 do przerwy. No widzimy się po meczu, więc zobaczymy, czyje przewidywania się sprawdzą i czy faktycznie będzie dogrywka, czy też wszystko rozstrzygnie się w, no właśnie, jak powinno się Adam mówić, w regulaminowym czasie gry, czy też dogrywka też jest regulaminowym?
Tak. Znaczy dogrywka jest tak naprawdę inaczej. Regulaminowy czas obowiązuje zarówno w dogrywce, jak i w części pierwszej meczu, kiedy informujesz zawodnika, ile czasu pozostało.
Okej.
Jednak sama dogrywka nie jest meczem, tak jakby, jest dodatkową formą rozstrzygnięcia, wyłaniania zwycięzcy.
Rozumiem.
Więc to jest taki ciekawy niuans, o który można zahaczyć.
No i tym niuansem kończymy. Zapraszamy na dobre widowisko. Anglicy już przy hymnie. W związku z tym, panowie, do zobaczenia po końcowym gwizdku. Dobrego meczu, dobrych emocji. Ciao.
Do zobaczenia.
Ciao, ciao.